Zapraszam na short Rozmów na Zapleczu.
Dzisiaj myślę, że tak by marketplace'y na pewno są tym z perspektywy długoterminowej miejscem, które będziemy odwiedzać coraz częściej, a tylko bardzo duże marki będą w stanie budować fajne sklepy internetowe, które tworzą jakiś własny kanał i mają duży wpływ na budowanie własnego customer experience. Ale myślę, że tak by dzisiaj budowanie brandu nie wymaga tak by tylko posiadania własnego sklepu. Nie trzeba tak by budować tego brandu właśnie w ten sposób. Co myślę, że tak by świadczy chociażby o tym, że w zeszłym roku chyba 13 albo 12 miliardów dolarów wyniósł rynek, miliardów dolarów wyniósł rynek tak zwanych agregatorów marek na Amazonie. To znaczy, że jeżeli jestem producentem, który jest skoncentrowany na jakimś konkretnym produkcie i to mogę budować swoją markę właśnie pod dachem tego marketplace'u i jest bardzo duży rynek firm, które skupują te marki, co myślę, że jest dosyć ciekawym tym, w jaki sposób można sobie wyobrazić model biznesowy. Dzisiaj, jeżeli spojrzymy sobie na Amazona, wejdziemy w dowolną kategorię, to w tym top 100 produktów, które sobie oglądamy w danej kategorii, tam nie ma dużych marek. Bardzo często te duże marki stanowią jakieś 5-10%. Reszta to są takie marki, których my możemy nie znać, jeżeli jeszcze nie korzystamy dużo z Amazona, ale jeżeli zaczniemy korzystać, to zaczniemy kojarzyć te marki coraz lepiej. Dlatego, że one bardzo mocno się rozpychają na listingach i mają tam spory zasięg. I oczywiście tak jest, marketplace'y są w jakiś sposób zagrożeniem dla starego retailu, no bo w pewien sposób skupiają ogromny trafik. Jeżeli zaczniemy tam sprzedawać na przykład jakiś produkt, który jest ogólnie dostępny, czyli zaczęlibyśmy sobie handlować na przykład pampersami na Allegro, no to tak by to jest oczywiście bardzo trudne. No, z samego kapitalistycznego podejścia, no tak by rozsądnym krokiem marketplace'u powinno być to, że marketplace nauczy się na bazie retailera, jakie pampersy są najpopularniejsze, które się najlepiej sprzedają, zbuduje później własny zapas i zacznie sam tym handlować. Ale tak by wydaje mi się, że z perspektywy kapitalistycznej to jest bardzo rozsądne. Z perspektywy konkurencyjnej różnie można to patrzeć. No ale to wynika z tego, że ten marketplace wcześniej zbudował ten ogromny trafik i zbudował to bardzo dobrze.
Allegro pewnie części naszego polskiego społeczeństwa będzie się kojarzyło z e-commerce'em samym w sobie. 50% handlu internetowego przychodzi przez Allegro w Polsce, więc jakby nie ma się tutaj co dziwić. No i to nie wzięło się z jednej kampanii marketingowej, to się wzięło z 20 lat historii.
No właśnie, jak ty mówisz o tym Amazonie i o tych markach, to chciałem tak dwa zdania dodać. Wyobraźcie sobie, że na Amazonie są przedsiębiorcy, którzy mają własne, sprzedają jakieś produkty, jakiś swój brand, sprzedają i Amazon im pozwala bardzo mocno rosnąć, tak wiecie, 100% rok do roku, 200% rok do roku albo więcej. I w pewnym momencie ta skala jest tak duża, że te firmy nie wydalają organizacyjnie i inwestycyjnie w to, żeby rosnąć, bo pomimo, że mają pewnie spore zyski, to Amazon wymaga to, żeby wysyłać produkt bardzo szybko i parę innych jeszcze wymagań, a to wymaga ogromnych inwestycji. I teraz jeśli jesteśmy małym producentem, to ciężko nam te wymagania spełnić i może się zdarzyć tak, że nie spełnimy i nas po prostu zbanują albo ukażą jakoś. I w Stanach Zjednoczonych jest trochę firm, która po prostu kupuje całe te przedsiębiorstwa za 2, 3, 5, 7-letnie zyski i wrzucają to do swojego koszyka, gdzie optymalizują koszty wysyłki, produkcji i parę innych rzeczy. I sprzedawcy to sprzedają, bo generalnie trochę są przyparci do muru, bo nie są w stanie podołać temu popytowi, tak to się mówi, bo zawsze mylę podaż i popyt. Wyobraźcie sobie, że coś takiego by się działo na Allegro. Nie wiem, jestem ciekaw, czy ktoś by zainwestował. Więc to musi być najprawdopodobniej bardzo bezpieczna forma inwestycji, a może po prostu przez to też, że niskie były stopy procentowe i za dużo było pieniędzy na rynku, to inwestorzy nie mieli co z tym zrobić, więc nawet zwrot inwestycji na poziomie 6-7% im wystarczał, a może więcej, bo to trochę jest, że się zarabia po prostu na skali. To był fragment odcinka podcastu Rozmowy na Zapleczu. Link do całej rozmowy znajdziesz poniżej w opisie do tego nagrania.